Witajcie. Życie już takie jest, że nie wszystko idzie jak po sznurku. Czasami zdarzają się nieoczekiwane zwroty akcji. A zdarza się tak nie tylko ludziom, ale także zwierzętom. Rezerwaty przyrody stały się dla zwierząt czymś w rodzaju raju na ziemi. W jednym z takich miejsc, w Hailsham, w hrabstwie East Sussex, żyła gęś o imieniu Garcia oraz jej wierny przyjaciel Morgan. Pewnego dnia Garcia jak zwykle skubała trawę, napawając się wspaniałym smakiem i prawdopodobnie za bardzo dała się ponieść emocjom, bo wpadła w pułapkę. Jej dziób utknął w ogrodzeniu. Ptak tak gwałtownie próbował się uwolnić, że doznał okropnego uszczerbku, złamał górną część dzioba. Gdy ludzie zauważyli biednego ptaka z taką raną, uznali, że zwierzę skazane jest na śmierć głodową. Dlatego szybko przewieziono je do weterynarza w Eynsford. Okazało się, że współczesna weterynaria idzie naprzód. Lekarzowi udało się dorobić brakującą część dzioba. Znawca ptaków dr Alan Jones odtworzył dziób z włókna szklanego i przytwierdził go zwierzęciu w znieczuleniu ogólnym. Terry Kemp, weterynarz i założyciel rezerwatu zwierząt, w którym mieszkał Garcia, powiedział: Nie mogliśmy uwierzyć, jak pięknie gęś wygląda po dorobieniu nowego dzioba. Kto by pomyślał, że za pomocą włókna szklanego można uratować gęsi życie? To wprost nie do pomyślenia. Jesteśmy zachwyceni. Garcia i jej przyjaciel Morgan, nazwany tak na cześć aktorów z Zabójczych Umysłów, 4 miesiące później zostali przyjęci do schroniska Happy Endings w Kent. Terry Kemp tak opowiadał o tym wydarzeniu. Rano gęś zachowywała się całkiem normalnie, ale po południu zauważyłem, że brakuje jej górnej części dzioba. Garcia jest bardzo ciekawska i uwielbia spacerować, obserwuje wszystko, co dzieje się wokół niej. Mogę tylko przypuszczać, że utknęła w ogrodzeniu i odłamała sobie część dzioba. Morgan cały czas przy niej czuwał, prawdopodobnie rozumiejąc, że przyjaciółka zrobiła sobie krzywdę. Garcia nie mogła nic jeść, więc karmiliśmy ją strzykawką. Potem dodał: słyszałem o weterynarzu, który zrobił innemu ptakowi dziób, ale nie wiedziałem, czy będzie mógł pomóc Garcii. Zabrałem więc gęś do niego, chociaż spodziewałem się usłyszeć najgorsze, to, że jedyną opcją jest uśpienie zwierzęcia. Gdy doktor Jones stwierdził, że uda się ją uratować, ogromnie się ucieszyłem. Po wszystkim doktor powiedział: zrobiliśmy drucianą ramę, którą przytwierdziliśmy do czaszki zwierzęcia. Następnie wykonaliśmy trzon dzioba, który wypełniliśmy włóknem szklanym, którego używa się do naprawy podków.
Zastosowaliśmy sproszkowany wypełniacz i żywicę do stworzenia miękkiej pasty, która gęstniejąc przyjęła kształt dzioba. Ponieważ dziób odłamał się razem z nozdrzami, do protezy trzeba było włożyć plastikowe rurki, aby gęś mogła oddychać. Niezwykła operacja trwała około godziny. Dr Jones powiedział, że nowy dziób zwierzęcia działa świetnie, gęś potrafi czyścić nim pióra i bez problemu jeść. Atrapa zapobiega także wysychaniu jamy gębowej i języka. Fundacja Happy Endings zebrała 175 funtów na nowy dziób Garcii dzięki darowiznom. Gęś będzie jednak musiała wracać na rekonstrukcję dzioba, gdy jej własny zacznie odrastać. Weterynarz dodał również, że ponieważ podstawa jej dzioba nie została uszkodzona, będzie on powoli odrastać i stopniowo przemieszczać protezę. Dlatego co pewien czas trzeba będzie go modyfikować. Całkowite wyleczenie dzioba zajmie od 12 miesięcy do 1,5 roku. Terry Kemp dodał: znaczenie tej operacji jest warte tysiące funtów, więc koszt 175 funtów to bardzo dobra cena. Ocalenie Garcii było warte każdego pensa. I to wszystko na dziś. Piszcie swoje opinie o dzisiejszym odcinku w komentarzach, łapki w górę i nie zapomnijcie podzielić się naszym filmikiem ze znajomymi. Do zobaczenia wkrótce.